Zdarza mi się czytać, że dobre maniery są nudne, że to gra, w którą gramy po to, by oszukiwać innych, by tworzyć obraz osoby, która tak naprawdę nie istnieje. Dla mnie jednak etykieta to naturalność, to mój sposób na życie, sposób na okazywanie szacunku sobie, ale też innym. Wiem, jaka jestem, wiem, jaka chcę być i wiem, jak chcę nad sobą pracować. Tak jak dbam o swoją cerę, nakładając na nią kremy czy sera, tak samo staram się dbać o swoje zachowanie, wciąż poprawiając je i dążąc do doskonałości, albo przynajmniej do bycia blisko tej doskonałości, tą, którą sama sobie wyobrażam. Nazywam się Aleksandra Pakuła, jestem trenerką etykiety, a dzisiaj chcę opowiedzieć Ci o tym, jak małymi krokami wprowadzać elegancję do swojego codziennego życia. Zapraszam na odcinek. Na początku chciałabym zaprosić Cię na mój Instagram, gdzie codziennie uczę dobrych manier w bardzo przystępnej formie, a dodatkowo w każdy poniedziałek i czwartek odbywają się tam testy z etykiety, podczas których można sprawdzić swoją wiedzę, ale też oczywiście poszerzyć ją. No dobrze, ale przejdźmy do tematu odcinka. Od ponad roku jesteśmy zamknięci w domach, rzadko wychodzimy, rzadko spotykamy się ze znajomymi, a już na pewno rzadko znajdujemy się w lokalach, które na przykład są bardzo eleganckie, na galach, które wymuszają na nas lepsze zachowanie, lepsze prezentowanie się, czy nawet na większych rodzinnych spotkaniach, podczas których jednak ta atmosfera jest bardziej wyjątkowa. Właśnie dlatego chcę Cię dzisiaj zachęcić do tego, abyś wprowadzała małe, niewielkie, eleganckie zmiany w swoim codziennym życiu, w swoim codziennym zachowaniu, w swoim własnym mieszkaniu, nawet gdy jesteś w nim tylko Ty sama, bo to właśnie o to chodzi, by najlepiej dbać o siebie samą, by szanować się, by najlepszy obraz siebie mieć właśnie w lustrze. Co nam tak naprawdę po tym, co myślą o nas inni, jeśli to my będziemy myślały o sobie nie najlepiej. I wiesz, od czego chciałabym, byś zaczęła? Od tego, byś spojrzała, jak teraz siedzisz. Domyślam się, że gdy oglądasz ten odcinek, to siedzisz. No dobrze, ale jak siedzisz? Czy siedzisz prosto, twoje stopy są na ziemi, czy nie masz nogi założonej na nogę, czy twoje plecy są odpowiednio ułożone? A może jesteś pozwijana w jakiś dziwny sposób, nogi masz na krześle albo leżą na stole, może nie czujesz się najlepiej i nie dbasz też o swoje ciało? To, jak siedzimy, ma wpływ nie tylko na to, jak wyglądamy, jak się prezentujemy, czy jest to eleganckie, ale też na to, co dajemy swojemu ciału. Siedzenie krzywo po prostu na krześle, już od dziecka nas tego uczono, wpływa źle na nasz kręgosłup, będzie nas później bolał, będziemy mieć z nim większe problemy, a jeśli teraz siedzisz w ten sposób, że zakładasz nogę na nogę, to nie tylko szkodzisz właśnie kręgosłupowi, ale też niekorzystnie wpływasz na swoje krążenie, przez co możesz mieć większe skłonności do celulitu, z którym wiele kobiet walczy.
Spróbuj usiąść prosto. Spróbuj wyprostować się, oprzeć swoje plecy o oparcie krzesła, na którym siedzisz, stopy położyć równo na ziemi. Powinno być lepiej. Jest przede wszystkim zdrowiej, ale też w tym odcinku skupiamy się na elegancji i jestem pewna, że już sama czujesz, że teraz wyglądasz po prostu bardziej elegancko. A skoro o wyglądzie mowa, to co masz teraz na sobie i jak wyglądasz? Właśnie przez to, że zamknęłyśmy się w domach na tak długi czas, trochę mniejszą uwagę i przykładamy do tego, jak wyglądamy, co na siebie zakładamy, jaką fryzurę układamy, czy nakładamy na siebie makijaż, jak dbamy o swoją skórę i niestety może to mieć wpływ na Twoje samopoczucie. Elegancja to dbanie o siebie. Jeśli od roku chodzisz po domu w dresie, jeśli dom kojarzy Ci się właśnie z dresem, z nieco mniej schludnym wyglądem, z jakimiś włosami po prostu pospinanymi przypadkowo, no to właśnie tak będziesz się w tym domu czuła, po prostu przypadkowo, trochę bardziej niechlujnie, bo spójrz, wychodzisz do pracy albo na spotkanie ze znajomymi i wtedy ogarniasz się, układasz włosy, zakładasz ładniejsze ubranie, takie, w którym lepiej się czujesz i lepiej wyglądasz, może robisz makijaż, jeśli akurat Ty ten makijaż nosisz, a gdy jesteś w domu, gdy jesteś sama ze sobą albo ze swoimi najbliższymi, już tak o siebie nie dbasz. Czy to nie oznacza, że dbasz o to, co myślą o tobie inni tam na zewnątrz, ale o to, co myślą o tobie twoi domownicy i przede wszystkim ty sama, to to już nie jest dla ciebie tak ważne? Obawiam się, że niestety często wpadamy właśnie w tę pułapkę, że w naszym domu, który powinien być dla nas najważniejszy, który jest dla nas właśnie taką oazą, niekoniecznie już o siebie dbamy, jest raczej takim przypadkowym miejscem, w którym chodzimy ubrane byle jak, wyglądamy byle jak i często też tak się czujemy. Na moje samopoczucie ogromny wpływ ma to, jak wyglądam. Gdy pracuję z domu i od rana nie chce mi się ubrać, chodzę w szlafroku, na mojej głowie dzieje się sama nie wiem co, to dokładnie tak samo się czuję, nie chce mi się wstać, nie chce mi się za nic wziąć, snuję się po tym domu przez cały dzień, aż w końcu przychodzi pora, by pójść spać. Gdy następnego dnia obudzę się i pierwsze co zrobię, to pójdę pod prysznic, ogarnę się, uczeszę, założę jakieś ubranie, które jest wygodne, ale też które po prostu dobrze wygląda, to od razu więcej mi się chce. Wiem, że więcej mogę. To ma na nas niebagatelny wpływ, ale jeśli uważasz, że Twoje ubrania są niewygodne i nie nadają się do noszenia po domu, bo się źle w nich czujesz, to tu już był problem i był on już po prostu wcześniej. Dlatego, że ładne ubrania, eleganckie ubrania wcale nie muszą być niewygodne, jeśli tylko będziemy wybierały ubrania wykonane z odpowiednich tkanin i w odpowiednim rozmiarze. Nigdy nie będziemy się czuły dobrze w poliestrze i w za małych ubraniach, także może tutaj jest problem, może gdy będziesz uzupełniała szafę w przyszłości, to zwróć na to uwagę i postaraj się częściej z tych dresów rezygnować, bo trudniej jest się czuć po prostu elegancką kobietą, gdy jest się w dresach Zresztą wyobraź sobie, co myślisz o sobie, jak myślisz, że wyglądasz, gdy jesteś elegancka? Może warto o to po prostu dbać na co dzień. Jeśli już teraz podoba Ci się ten film, to proszę zostaw koniecznie łapkę w górę, daje mi to sygnał, że takie treści Wam się podobają i chcecie ich jeszcze więcej. To, co widzą inni, jest ważne, ale moim zdaniem jeszcze ważniejsze jest to, co widzisz przede wszystkim tylko Ty albo też Twój chłopak, Twoja dziewczyna. Zadbaj o to, jak wygląda Twoje ciało, jak wygląda Twoja skóra. Czy zimą też troszczysz się na przykład o stopy, czy masz zrobiony pedicure. To pozwala się po prostu czuć lepiej. To, jaką bieliznę na co dzień wybierasz. To, co mamy często pod ubraniem, ma dla nas większe znaczenie i potrafi wpływać po prostu na nasze samopoczucie znacznie bardziej niż to, co mamy na sobie. Nawet jeśli masz na sobie wspomniany dres, ale pod nim masz ładną bieliznę i wiesz też, że Twoja skóra jest wypielęgnowana, taka jaką lubisz, zdrowa, wiesz, że cera na Twojej twarzy też jest zadbana, nawet jeśli nie masz na niej makijażu, będzie miało ogromny wpływ na to, jak elegancką kobietą będziesz się czuła i będzie to kolejny krok, który właśnie możesz zrealizować, będąc w domowym zaciszu. A gdy jesteś w domowym zaciszu, to pewnie też robisz sobie herbatę albo kawę. Może nawet teraz ją pijesz. I w czym ją pijesz? Czy pijesz ją w wielkim kubku, w którym mieści się tak naprawdę litr wody albo herbaty czy innego napoju? Czy może w ładnej filiżance? Nie wiem, dlaczego tak jest, ale rozmawiając z moimi koleżankami i innymi kobietami z mojego otoczenia zauważyłam, że to, z czego piją, ma wpływ na to, jak się po prostu zachowują. I gdy piją z pięknej porcelany, z bardzo ładnej filiżanki, nawet pracując, nawet we wspomnianym dresie, to od razu czują się jakieś takie bardziej wyrafinowane, czują się bardziej eleganckie niż wtedy, gdy piją po prostu z ogromnego kubka, który jest nieporęczny, no może bywa praktyczny, ale nie do końca elegancki. Spróbuj sobie zaparzyć w domu herbatę po prostu w filiżance, zamiast w kubku, może Ci się to spodoba. Oczywiście ja nie namawiam Cię do tego, żebyś przez cały dzień piła tylko tę herbatę z małej filiżanki, bo nawodnienie jest oczywiście bardzo ważne i będzie miało wpływ na na przykład wygląd naszej skóry, o którym wcześniej mówiłyśmy. Więc pij. Pij oczywiście dużo wody, ale jeśli do tej pory piłaś ją prosto z butelki, to spróbuj pić ją ze szklanki. To ma wpływ na to, jak wyglądamy. Znacznie bardziej eleganckie jest picie ze szklanki, która zresztą jest do tego przeznaczona, niż właśnie z butelki. Zrezygnuj w domu z picia prosto z butelki. Dbaj także o to, jak wygląda Twoje otoczenie. Nie pracuj przy biurku, które jest całe zagracone, na którym jest mnóstwo papierów, bo przecież wszystko to nam się zaraz przyda. Uprzątnij swoje otoczenie.
Owszem, to nie jest tak, że czysty dom nas definiuje, ale ma wpływ właśnie na te małe kroki do elegancji. Dlatego jeśli teraz pracujesz, siedzisz, odpoczywasz i widzisz, że może dookoła Ciebie nie do końca jest ład, to zwróć na to większą uwagę i po prostu postaraj się, by ta codzienność była piękniejsza, bardziej uporządkowana, bardziej elegancka. A gdy o elegancji mowa, to gdy mówię o etykiecie, wielu to się natychmiast kojarzy z zachowaniem odpowiednim przy stole i bardzo często właśnie o zachowanie przy stole dostaję pytania, dlatego spróbuj, będąc w domu, jeść właśnie przy stole. Nie oglądaj wtedy Netflixa, nie scrolluj Instagrama, po prostu usiądź, weź nóż i widelec i zjedz obiad, siedząc prosto, nie oglądając nic, nie siedząc skuloną na kanapie z dosłownie talerzykiem podłożonym pod brodę. Usiądź przy stole, nie oglądaj nic, zjedz elegancko posiłek, to też będzie zdrowsze, nie tylko bardziej eleganckie. Postaraj się też nie podjadać w trakcie pracy. Mówiłam Ci o tym, że warto, byś miała bardziej uporządkowane swoje miejsce pracy. No a jeśli będzie tam na przykład paczka chipsów albo inne rzeczy, które będziesz podjadała, to Twoje ręce też nie będą takie czyste, to okruszki znajdą się wszędzie. Postaraj się tego nie robić. Praca to praca, jedzenie to jedzenie. Gdy chcesz coś zjeść, to zrób sobie konkretną przerwę, usiądź przy stole i zjedz, a podczas pracy nie podjadaj. Kolejnym sposobem na uczynienie swojej codzienności bardziej elegancką jest otaczanie się bardziej eleganckimi przedmiotami. Zobacz, jak wygląda długopis, którym piszesz, notes, w którym piszesz, jak wyglądają rzeczy, które są dookoła Ciebie. Czy są one ładne, czy masz ochotę z nimi pracować, czy lepiej wpływają na wygląd Twojego otoczenia, Twojego mieszkania, czy właściwie samo pióro może być ozdobą domu, bo przecież tak jest, gdy ktoś na biurku ma po prostu piękny notes i piękne pióro, to od razu wygląda znacznie ładniej niż jakiś obgryziony długopis i poszarpany notes. Staraj się dbać właśnie o przedmioty, których używasz. Nawet zwróć uwagę na to, jak wygląda Twój smartfon czy Twój komputer, czy są one czyste, czy myjesz je odpowiednio czysto, czy nie mają śladów palców, albo właśnie jakichś pozostałości po jedzeniu, które akurat znalazły się tam, gdy jadłaś i jednocześnie scrollowałaś Instagrama. A może warto pomyśleć o wymianie case'u na telefon, który już jest zniszczony, brzydki, może nawet gdzieś ułamany. Dbaj po prostu o rzeczy, których używasz na co dzień. Będzie to miało istotny wpływ na to, jak się czujesz i jak traktujesz samą siebie. A skoro mówimy o traktowaniu samej siebie, to by uczynić swoją codzienność bardziej elegancką, ale też by pamiętać o tym, że to Ty masz być elegancka, jeśli tego chcesz i to Ty jesteś dla siebie najważniejsza, to idź i kup sobie kwiaty.
Kwiaty będą piękną ozdobą Twojego domu, ale też będą prezentem, który sprawisz sama sobie. Często oczekujemy, że kwiaty będą kupowali nam inni. Nasz chłopak, nasza dziewczyna, to oni mają nam przynosić kwiaty, by wyrazić uznanie. I owszem, kwiaty są zawsze pięknym prezentem, ale przecież Ty też możesz się docenić i kupić sobie kwiaty, dlatego nie zapominaj o tym. Postaraj się, by właśnie w tej pięknej, czystej przestrzeni Twojego domu, którą już uporządkujesz na biurku z ładnymi akcesoriami, znalazły się też kwiaty, które będą po prostu sprawiały Ci przyjemność. Twój dom, Twoje otoczenie będzie w ten sposób bardziej eleganckie. Mam nadzieję, że ten film Ci się podoba. Jeśli tak, koniecznie zostaw łapkę w górę. To sprawia, że wiem, jakie treści Wam się podobają, jakich chcecie więcej. Ten odcinek powstał dzięki wsparciu moich patronów. Od niedawna można wspierać mnie na platformie Patronite. Staram się za to wsparcie dziękować, dlatego jeśli Ty też chciałabyś otrzymywać dodatkowe materiały, brać udział w dodatkowych szkoleniach z savoir-vivre, które odbywają się raz na 2 miesiące, właśnie dedykowane są patronom, to link do mojego Patronite'a zostawiam w opisie filmu. To już wszystko na dziś. Bardzo Wam dziękuję, że ze mną tutaj byliście. Nie zapomnijcie o zostawieniu wspomnianej łapki w górę. Dajcie mi koniecznie w komentarzach znać, co Wy robicie, by swoją codzienność czynić bardziej elegancką. Co sprawia, że czujecie się po prostu lepiej, co sprawia, że dbacie o siebie bardziej, co Was do tego motywuje, a co Waszym zdaniem niekoniecznie jest dobrym sposobem i akurat w Waszym przypadku nie działa, bo przecież to nie jest tak, że na nas wszystkie działa to samo. Bardzo Wam dziękuję, widzimy się za tydzień. Do zobaczenia.